Będą boiska do piłki nożnej, hala, bieżnie, skocznie, trybuny na dziewięćset miejsc, a nawet korty tenisowe. Rozpoczęła się przebudowa stadionu piłkarskiego w Goluszkach. Mieszkańcy, zwłaszcza młodzi piłkarze, czekali na to od lat. Inwestycja ruszyła kilka dni temu od symbolicznego wbicia łopat. Koszt budowy nowego obiektu sportowego to ponad trzydzieści sześć milionów złotych. Prace mają potrwać do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. sto dziesięć tysięcy osób bawiło się w ostatni weekend podczas imprez w Łódzkiem, również na naszych piknikach. W Wieruszowie były koncerty, dmuchańce i pyszne jedzenie. Atrakcji nie brakowało też w Uniejowie, gdzie dla mieszkańców Łódzkiego śpiewali Margaret i Mezo. Przed nami kolejne imprezy i kolejna dawka dobrej zabawy. Prawie jedenaście kilometrów nowoczesnej drogi z jezdnią poszerzoną do siedmiu metrów, chodnikami, przejściami dla pieszych, oświetleniem i rondem. Rozbudowa drogi wojewódzkiej między Rudą i Krzeczowem to inwestycyjny gigant wart prawie siedemdziesiąt milionów złotych. Droga po przebudowie będzie bezpieczniejsza. Poprawi się także komfort jazdy kierowców i innych uczestników ruchu. Za kilka tygodni koniec prac. Przy Piłsudskiego dwanaście w Łodzi działa już punkt informacji turystycznej województwa łódzkiego. To właśnie tam turyści mogą dowiedzieć się wszystkiego o naszym regionie i przekonać się, że warto podróżować po Łódzkiem. Punkt jest otwarty siedem dni w tygodniu. Można tam dostać bezpłatne foldery, ulotki, książki i mapy naszego regionu oraz wskazówki, gdzie ciekawie spędzić czas.
Wielkimi krokami zbliżają się dożynki województwa łódzkiego. Już osiemnastego sierpnia w Spale wspólnie będziemy celebrować święto plonów oraz ciężką pracę rolników. Wracamy do najpiękniejszych przedwojennych zwyczajów. Żeby tradycji stało się zadość, przedstawiciele powiatów z całego regionu zaprezentują swoje wieńce dożynkowe w barwnym orszaku. Nie zabraknie lokalnych przysmaków i regionalnych produktów serwowanych przez koła gospodyń wiejskich, atrakcji dla dzieci i dorosłych i oczywiście dobrej muzyki. Zagrają dla nas prawdziwe gwiazdy, czyli Oskar Cyms i Dawid Kwiatkowski. osiemnastego sierpnia wszyscy spotykamy się w Spale. Do zobaczenia!
Na miejsce dostaniecie się pociągami łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Będzie można skorzystać z oferty bezpłatnego powrotu, a dla tych, którzy przyjadą swoimi autami, czekać będą wygodne parkingi. Zaczynamy o godzinie jedenastej od mszy polowej przed kościołem przy ulicy Piłsudskiego dwa w Spale.